Hej, siemanko, tu Miazga16, witam was w kolejnym recenzowaniu napojów na kanale. Dzisiaj napojem recenzowanym będzie Reign o smaku chyba kwaśne jabłko. Tak, sour apple, czyli po prostu kwaśne jabłko. Ja uwielbiam kwaśne, więc na pewno ten napój będzie w smaku kozacki dla mnie i duża nota będzie, także uwaga, testujemy. No, rzeczywiście dobre, takie kwaskowate. Smakiem przypomina trochę te gumy, te Center Shock chyba się nazywały. Był chyba smak kwaśnego jabłka, z tego co pamiętam. No i właśnie, jeżeli chodzi o ten napój, no to kozak dla mnie. Bardzo, bardzo mi smakuje. Zastanawiam się, czy to czasem nie będzie jeden z lepszych Reignów. Jak na razie, do tej pory co wyszły, także jeżeli lubicie oglądać u mnie zmiażdżone testowanie, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, napiszcie fajny komentarz, udostępnijcie ten film znajomym. Ja zapraszam was także na poprzednie filmy na następne, do następnego, na razie, cześć, hej, hej, hej. Nie zapomnijcie subskrybować kanału wraz z dzwoneczkiem, także elo. Oczywiście napój dostaje jeszcze notę, uwaga, 6 na 10. Także elo.